Robert Lewandowski ma za sobą debiut w barwach Barcelony. W sobotni wieczór wystąpił w podstawowym składzie Barcelony przeciwko Realowi Madryt. Zagrał czterdzieści pięć minut. Jak ocenić ten, ten debiut? Na pewno pozytywnie, na pewno pozytywnie. Co prawda nie strzelił, nie strzelił gola, ale miał dwie sytuacje. Już w pierwszej minucie wrócił, wrócił na, na swoją połowę, wywalczył piłkę, pognał w pole karne rywala, oddał groźny strzał, ale bramkarz Realu popisał się skuteczną interwencją. W tej sytuacji Robert pokazał, że jest swoją siłę, szybkość, umiejętności i udowodnił to, że, że, będzie, że będzie mocnym punktem Barcelony. Drugą sytuację już powinien wykorzystać, bo dostał, bo dostał świetne, świetne podanie od, od, od kolegi, od skrzydłowego. E, niestety jego strzał został zablokowany w ostatniej chwili. Robert nie miał tyle sytuacji, co, co, co w Bayernie, e, no ale to zrozumiałe. Ma za sobą dopiero jeden, jeden trening e, z całym zespołem Barcelony. Przecież w piątek e, trenował, trenował z zespołem Barcelony, z całym zespołem Barcelony po raz pierwszy. Widać było, że Robert dobrze się czuje, że wkomponował się w ten, w ten zespół. Co prawda trening miał charakter takiej zabawy z piłką, ale Robert wziął udział w, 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 tak, tak, w tak zwanej grze dziada. Dwa razy był w środku. Popisywał się tam z bardzo efektownymi sztuczkami piłkarskimi. To wywołało salwy, salwy podziwu wśród, wśród kolegów, przede wszystkim wśród młodych piłkarzy Barcelony. Debiut Roberta Lewandowskiego y, przypadł na stadionie w Las Vegas, efektownym, bardzo efektownym stadionie, y, który przyciągnął sześćdziesiąt, ponad sześćdziesiąt jeden tysięcy kibiców. Y, stadion y, ponad dwu, dwa lata temu został, został wybudowany, jest klimatyzowany, y, bardzo, bardzo nowoczesny. Na trybunach było widać nawet polskich kibiców, y, polskie flagi. Tak jak powiedziałem, Robert zagrał pierwszą połowę, wybiegł w podstawowym składzie. W przerwie został zmieniony, ale w przerwie nie, nie zszedł do szatni razem z innymi kolegami, został na boisku. Asystent pierwszego trenera Xaviego poprosił, żeby został, żeby przeprowadził tak zwany trening wyrównawczy. Przeprowadził go z dwoma innymi piłkarzami Barcelony. Polegało to na, na, na kilku sprintach, czterech, pięciu sprintach. Robert to przeprowadził, po czym zszedł, schodząc z boiska, przybijał tak zwane piątki z, z kibicami, cieszył się dużą popularnością, widać było, że, że Robert jest bardzo rozpoznawalny. Zresztą przed stadionem, kiedy spotykałem kibiców tutaj Barcelony, pytałem się ich o jakie mają odczucia, no oni bardzo, bardzo pozytywnie wypowiadali się o, o Robercie, wiążą z nim bardzo, bardzo duże nadzieje, że, że podniesie zespół, że wyprowadzi go z kryzysu, w, jak, w jakim Barcelona się znajduje. W niedzielę, w niedzielę Barcelona wylatuje do Dallas, gdzie we wtorek spotka się w kolejnym meczu tego turnieju, tym razem z Juventusem Wojciecha Szczęsnego.